Do kamery. Tak, już możemy jechać. Goślińskie Chabry.
Matuś moja, nie wytrzymam, wszystkie mają, a ja nie mam, wszystkie mają po chłopaku, a ja muszę patrzeć z boku. Wszystkie mają po chłopaku, a ja muszę patrzeć z boku. Ola Boga, co się stało? Pod fartuszkiem pękło ciało. Ni to zaszyć, ni załatać, musi dziewczę z dziurką latać. Ni to zaszyć, ni załatać, musi dziewczę z dziurką latać.
Moje dziewczę, nie lamentuj, kup se laku zapieczętuj, kup se laku za 3 centy, będziesz miała spokój święty.
Kup se laku za 3 centy, będziesz miała spokój święty. Matuś moja, daj mnie za mąż, albo mi ją nitką zawiąż, albo mi ją zalep gliną, bo już dłużej nie wytrzymam. Albo mi ją zalep gliną, bo już dłużej nie wytrzymam. La, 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 la. Matuś moja, przyszedł Ignac, nie mogłam go z domu wygnać. Matuś moja, i wy macie, przyszedł Ignac, domu dacie. Matuś moja, i wy macie, przyszedł Ignac, domu dacie.
Oj sąsiedzie, co robicie? Wy mi córkę udusicie.
Ja wam córki nie uduszę, lecz com zaczął, to skończyć muszę. Ja wam córki nie uduszę, lecz com zaczął, skończyć muszę.
Ja nie mogę tańczyć dobrze, bo mnie boli noga w biodrze, ale chłopcom dawać mogę, bo odstawiam na bok nogę, ale chłopcom dawać mogę, bo odstawiam na bok nogę.
Jeszcze brakowało, żebyście tańczyli tego kankana, tak nóżka w górę, jedna, druga.
A to będzie, no właśnie trenujemy.
Ale nie, ja mówię do publiczności.
A!
Nie, wy macie śpiewać, a oni mają tańczyć.
Słusznie.
Chodziłem po polu i zbierałem włosy. Takie dziewczę kocham, takie dziewczę kocham, co ma jasne włosy. Takie dziewczę kocham, takie dziewczę kocham, co ma jasne włosy. Co ma jasne włosy i oczy niebieskie. Nie oddałbym ja jej, nie oddałbym ja jej za berło królewskie. Nie oddałbym ja jej, nie oddałbym ja jej za berło królewskie. Bo berło królewskie nie ma tej słodyczy. A dziewczyna czasem buziaka użyczy. A dziewczyna czasem, a dziewczyna czasem
Buziaka użyczy, przytuli do siebie. Wtedy się człekowi zdaje, że jest w niebie.
wtedy się człekowi zdaje, że jest.
Alleluja, alleluja, zdaje.
Że jest w niebie między aniołkami.
A on jest na ziemi, a on jest na ziemi, między panienkami. A on jest na ziemi, a on jest na ziemi, między panienkami.
Proszę Państwa, Goślińskie Chabry i Marcin Matuszewski, cały Marcin, no normalny jest, no.
Tego kankana to rzeczywiście musimy wyćwiczyć. Cała publiczność, szpagat na koniec.
Stoję, stoję w ogrodzie pewnego poranka. Stoję, stoję w ogrodzie pewnego poranka. Patrzę na ten świat cały, na te niebieskie migdały. O, jakie piękne są te nasze dziewczęta. Patrzę na ten świat cały, na te niebieskie migdały. O, jakie piękne są te nasze dziewczęta. Stoję, stoję w ogrodzie pewnego południa. Stoję, stoję w ogrodzie pewnego południa. Idzie dziewczę figlarne, jakie oczy ma czarne, o jakie piękne są jej czarne oczęta. Idzie dziewczę figlarne, jakie oczy ma czarne, o jakie piękne są jej czarne oczęta.
Stoję.
Stoję w ogrodzie pewnego wieczora. Stoję, stoję w ogrodzie pewnego wieczora. Słyszę śpiewy wesołe echo niesie dookoła. O, jaka piękna jest ta nasza piosenka. Słyszę śpiewy wesołe echo niesie dookoła. O, jaka piękna Jest ta nasza piosenka. Tańcz, tańcz, moja miła, tańcz, gdy muzyczka gra. Tańcz, tańcz, moja miła, tańcz, gdy muzyczka gra. To ja śpiewam dziś dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas. To ja śpiewam dziś dla ciebie, żebyś czuła się jak w niebie. To jest melodia, która rozwesela nas.
Goślińskie Chabry. Piosenka rozweseliła nie tylko Goślińskie Chabry, ale również i te państwa.
Chłopcie, po kolana we wodzie, chłopcy się tam kąpali, kąpali i na Andzie wołali. Chłopcy się tam kąpali, kąpali i na Andzie wołali. I wołali, chodź Anko, do stodoły na sianko. Chodźże Andziu, chodź sama, chodź sama do stodoły do siana. Chodźże Andziu, chodź sama, chodź sama do stodoły do siana. A cóż będę robiła? Mama by cię wybiła. A ty mamie tak powiedz, tak powiedz, żeś chodziła na spowiedź. A ty mamie tak powiedz, tak powiedz, żeś chodziła na spowiedź. To się mama ucieszy, że córeczka nie grzeszy. A córeczka zgrzeszyła, zgrzeszyła, z chłopakami chodziła. A córeczka zgrzeszyła, zgrzeszyła, z chłopakami chodziła.
Ekspresowo.
Takich modeli jak w Murowanej Goślinie to nie znajdziecie nigdzie. Zobaczcie, co teraz robi.
Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. Opowiedziałbym o swej miłości, którą przeżyłem sam. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Fajki ja nie palę, wódki nie piję, tylko z żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję. Tylko z żalu, żalu wielkiego ledwo co żyję. A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę by dał. Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę by dał. Mówią o mnie głupi, po coś ty ją brał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? Po coś to dziewczę czarne, figlarne mocno pokochał? A wszystko te czarne oczy, gdybym ja je miał, za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
I razem.
Za te czarne, cudne oczęta serce, duszę bym dał.
Goślińskie Chabry.
Goślińskie Chabry udają się na przerwę, a w przerwie tej Goślinianie i Marzenna Karbowska.